35, 39, 44.
Powtarzam. 4, 19, 28, 35, 39, 44. A oto wyniki losowań gier regionalnych. Syrenka.
Słyszałaś? Słyszałaś? Słyszałaś?
Cicho! Szwankuje mi wątroba, ale słuch mam dobry.
Moje numery. Wygraliśmy milion! No, popatrz tu na kupon.
Nie krzycz tak.
Co? Co mówisz?
No mówię, żebyś nie... Ech, zresztą nieważne.
Pewnie, że nic w tej chwili nie jest ważne oprócz... A, świetnie się czuję. Świetnie się czuję. Nic mi nie dolega, serce w porządku. A tyle się mówi o tych, którzy nie wytrzymali. Wygrana ich zabiła. Bzdura, proszę, o, posłuchaj, nic, normalny rytm, no może troszeczkę przyspieszony, ale to zrozumiałe, na co dzień się nie słyszy takiego, nie słyszy się takiego. Posłuchaj. Słyszysz?
Wali ci jak oszalałe. Dam ci waleriany.
No po co mi teraz waleriana? To dobre dla kotów.
Dam ci waleriany.
Te numery dyktował mi głos. Usiadłem, wpatrzyłem się w kupon i wtedy usłyszałem głos. 4. No i skreśliłem czwórkę. Cisza. I znów głos. 19. No skreśliłem 19. I długa, długa cisza. No, myślałem, że się już nie odezwie. A tu nagle słyszę 28.
1,
Nie chciałem ci mówić o tym głosie, bo myślałem, że mi się tylko wydawało.
2, 3,
Ze wszystkiego lubisz się wyśmiewać.
4,
Wszystko, co lubię, to dla ciebie jest zabawne.
6, 7, 8, 9,
Zamarłem z długopisem w dłoni. Czekałem. Głos mnie nie zawiódł. Usłyszałem 28.
15, 15. Nie, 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 nie przeszkadzaj mi. Nie przeszkadzaj mi teraz. Pomylę się w liczeniu. 16, 17, 18, 19, 20. O, w porządku, proszę. O 5 kropel więcej niż zwykle. <laughs> Zasłużyłeś.
Zasłużyłem? Zasłużyłem na walerianę? Chyba na coś więcej.
Bierz. No bierz.
Uff, jakie to niedobre. Żeby tak mieć w domu naleweczkę. Smorodina. Albo jakaś ziołowa. Wiesz co? Chodźmy do restauracji. Nie musimy oszczędzać.
No, jeszcze nie masz tych pieniędzy.
W tym tygodniu dostanę.
O, <laughs> liczba pojedyncza. Szybko to idzie. Dotychczas myślałam, że to my dostaniemy.
Przecież sama powiedziałaś, jeszcze nie masz tych pieniędzy.
Może cię chciałam wypróbować, co?
Czy ty nawet w takim dniu nie możesz zaprzestać tych swoich gierek? Idziemy do restauracji. Koniaczek, sałatka z cytryny. Szkoda, że już zjedliśmy obiad. Ale wiesz co? Możemy zjeść w restauracji kolację.
Zostajemy w domu. W takim dniu lepiej siedzieć w domu.
Tak myślisz?
To się narzuca samo przez się.
Milion. Hmm? Szkoda, że nie przyszedł wcześniej.
Co chcesz przez to powiedzieć?
No, na przykład 20 lat temu człowiek był młody, miał 30, no, z małym haczykiem. Wtedy to...
Aha, rozumiem, rozumiem. Dziwki? Wódka, tak?
Marcysiu, coś ty. Przecież ja nigdy nie...
No nie, no okazuje się, że tylko przez brak <laughs> możliwości.
Przez brak możliwości.
No sam powiedziałeś, okazuje się, że gdybyś miał pieniądze...
Czy ty, kobieta doświadczona i bywała, naprawdę myślisz, że możliwości, no powiedzmy, uczestniczenia w przygodach ma się dzięki pieniądzom?
No, przeważnie.
Ja tak nie sądzę.
A co chcesz przez to powiedzieć?
Tyle razy prosiłem cię, żebyś odzwyczaiła się od tego swojego, co chcesz przez to powiedzieć, ale równie dobrze mógłbym prosić o coś drzewo.
Ale nie, no co chciałeś przez to powiedzieć?
Przez co?
Wiesz dobrze, o czym mówię.
Że pieniądze to jeszcze nie wszystko, tak?
No mniej więcej, bo jak zawsze przekręcasz sens tego, co przed chwilą powiedziałeś. Jakie to miałeś możliwości uczestniczenia <laughs> w przygodach, co?
Każdy, kto jest obdarzony odpowiednią prezencją i ma pewien wdzięk towarzyski, spotyka się z zainteresowaniem płci odmiennej.
Ty też? To chciałeś przez to powiedzieć?
Nie powiedziałem, że skorzystałem.
O, a dlaczego ty nie skorzystałeś?
Obowiązek wobec rodziny nie pozwalał mi na korzystanie.
A ja myślałam, że w takich wypadkach mówi się na przykład o miłości do żony, jako o głównej przyczynie odrzucenia propozycji rozwydrzonych dziwek.
To nie były kobiety lekkie.
<laughs> Oho, nie one mnie w tej chwili interesują.
No myślałem, że...
Obowiązek, obowiązek. <laughs> Więc to obowiązek. To ja przez 30 lat prowadziłam dom, gotowałam, sprzątałam, prałam.
O, przepraszam. Nigdy nie widziałem cię piorącej.
A czy ty myślisz, że przed wojną do praczki, a po wojnie do pralni bielizna wędrowała bez niczyjej pomocy?
Wiera, że ty to wszystko załatwiałaś, naprawdę.
Tak. I teraz, po życiu, które tobie poświęciłam, słyszę, że to tylko obowiązek. Obowiązek wstrzymywał cię od łajdaczenia się.
Przestań! W taką niedzielę, gdy los obdarzył nas milionem, nie powinniśmy...
Przed chwilą słyszałam, że to nie los, tylko głos. Powiedziałeś, że usłyszałeś głos, <laughs> który ci dyktował numery.
Jestem tego pewien.
Męski głos czy damski?
Są zjawiska z dziedziny telepatii, jasnowidzenia, których nauka dotychczas nie wyjaśniła. Nie ma w tym nic śmiesznego. Ostatecznie dzięki temu głosowi wygraliśmy milion.
Głos męski czy damski?
Jestem prawie pewien, że go słyszałem.
A, więc damski.
Nawet jeżeli ten głos był złudzeniem, to
Wyimaginowane dziwki naszeptują ci do ucha.
dużo osób ulega takim złudzeniom. Jest specjalna nauka, niedawno o tym czytałem, psychotronika, która zajmuje się takimi zjawiskami.
Przypuszczam, że był to głos znajomy? Myślałeś o jakiejś dawnej koleżance z biura? I wyobrażałeś sobie, co ona mówi? Bo jestem przekonana, że nie mówiła ci cyfr tylko.
Oczywiście, że nie cyfry, tylko jedną cyfrę, 4. Reszta to liczby. Wielokrotnie zwracałem ci uwagę na różnicę pomiędzy cyfrą a liczbą.
Wyobrażałeś sobie szeptane świństwa? Marząc bezmyślnie długopisem po kuponie?
Słyszałem liczby.
Więc nie wypierasz się, że to był damski głos.
Nic więcej, tylko liczby.
<laughs> Boże, Boże, co za bzdury!
Toleczku? Toleczku, co ci jest? Toleczku? Pobladłeś?
No nie wiem. Może to radość z wygranej. Czytałem, że ludzie w skrajnych wypadkach nawet umierają.
Nie mów o śmierci. Przeżyjesz mnie. <laughs> Co najmniej o 20 lat.
Nie chcę żyć dłużej od ciebie. To tak, żebyś mi miała za złe. Nawet w dniu, gdy wygram milion, ty nie potrafisz się powstrzymać od tego swojego dziwnego...
O, sytuacja jest jasna, jasna, jasna. Po raz drugi podkreśliłeś, że to ty wygrałeś.
A kto? Kto wypełnił kupon?
Kto słyszał głos?
No tak, kto słyszał głos? Ja słyszałem.
Bo ja jestem normalna i dlatego nie słyszę głosów.
I dlatego nie wygrałaś.
Życzę ci szczęścia.
Dziękuję.
Poszastaj tą wygraną. Wyłajdacz się. Zapij.
Za późno.
Czyżby?
Ja wygrałem. Moje nazwisko jest na kuponie. Imię i nazwisko. Tylko moje.
Droga wolna.
No nie mówię, że ja sam chcę używać tych pieniędzy. Powiedziałem tylko, że to ja wygrałem. Nie mam nic przeciwko temu, żebyśmy razem. Powinnaś się tylko zmienić.
Co? To ja? W wieku 60 lat? Mam się sprzedawać za pieniądze?
Nie chcesz się stać milszą? To nie.
A nie, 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 hola, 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 mój panie. Nie uda ci się tak łatwo. <laughs> A wspólnota majątkowa <laughs> w małżeństwie to co?
Co chcesz przez to powiedzieć?
Oho, widzę, że też się nauczyłeś tego powiedzonka.
Co chcesz przez to powiedzieć?
500 000 jest dla mnie, według prawa.
Spokój jest wart 500 000!
No stłukłeś sobie rękę.
Za 500 000 mogę pozwolić sobie na brak odpowiedzi.
Toleczku, Toleczku, ale jesteś blady. No pozwól tę rękę, no.
Nic mi się nie stało. Ręce mam mocne.
Ale ja chcę sprawdzić puls. Jesteś blady jak papier.
Nic mi nie jest.
No, nie opieraj się. Daj mi rękę.
Wyglądasz jakbyś...
No. Rzeczywiście, jakoś tak się czuję się, wiesz, tak jakoś tak.
No widzisz, no o, daj mi rękę, no widzisz, o, no. No dobry chłopczyk, dobry. O Boże, to straszne. Co ten puls wyrabia? Siedź tu, siedź, siedź. Pogotowie? Proszę przyjechać natychmiast. Na ulicę Szczęśliwych Kochanków 7. Mieszkanie 3. Słucham? Nazwisko? No, Makowski. Partner. Mężczyzna. 67 lat. Atak serca. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie będzie się ruszał. Tak, nie. Czekam. Słyszałeś? Nie wolno ci się ruszać.
Ale ja nie mam zawału serca.
Ale możesz mieć.
No nie będę miał.
Nigdy nie wiadomo.
Jeszcze każą zapłacić karę za bezzasadne wezwanie.
Stać cię.
No nie tak wyobrażałem sobie wydawanie pieniędzy.
Nie denerwuj się. Nie zapłacisz. Puls ci wali prawie jak nieboszczykowi.
Zatracasz powoli precyzję wysławiania się.
No, bo jeżeli widzę męża wyglądającego jak nieboszczyk, to...
Zobaczę się w lustrze.
Nie, siedź, siedź! Nie wolno ci się ruszać.
Nie mam ataku serca!
Siedź, siedź! Nie denerwuj się. Nie denerwuj się. Bo będziesz miał.
Dziękuję ci, Marcysiu. Taka dobra jesteś dla mnie.
Zawsze byłam dla ciebie dobra. Tylko ty tego nie potrafiłeś docenić.
Potrafiłem. Moi dawni koledzy z biura są świadkami, że zawsze wyrażałem się o tobie w superlatywach.
Nie musisz się tak bać. Nie umrzesz.
No, nie boję się.
W superlatywach powiadasz?
Tak, uwierz mi.
Jeżeli mnie tak zapewniasz, to się boisz. Śmierć nie jest taka straszna. Szczególnie na serce. Pik i nie ma człowieka. No, żebym ja taką śmierć miała. Jestem przy tobie, jestem. Nie musisz mnie kupować pięknymi słówkami.
Ładnie się uśmiechasz.
Pamiętasz? Jak mnie ta szczęka gniotła po założeniu?
<laughs> Pamiętam.
A teraz w ogóle jej nie czuję. I zęby wyglądają jak prawdziwe.
No.
I nie ma na nich tego niebieskiego połysku. Co? Co? Serce? Tak?
Nie. Wołowina z obiadu przypomniała o sobie. Za twarda troszkę była.
Nie, nie. Będziesz się teraz stołował w restauracjach. <laughs> Najlepsi kucharze będą ci dogadzać.
Ale przecież ta twardość to nie twoja wina, ale wołu.
No, u obcych wszystko jest smaczniejsze. No nie to, co w domu.
Marcysiu, przecież ty posiadasz kunszt równy kucharzom w najlepszych międzynarodowych hotelach.
No, tak. Wiesz co, tego już za wiele. To ja dla ciebie jestem tylko kucharką, tak?
Źle mnie zrozumiałaś, Marcysiu.
Nie, nie, aż za dobrze. Mojego głosu nigdy nie słyszałeś.
Codziennie
Nie, nie, nie o tym mówię. O takim łaskotliwym głosie. W samym uchu. Numerki dyktuje, świństewko powie.
śnisz mi się czasem.
Wyobrażam sobie.
No.
Jak?
Aha.
Nie chcę tego słuchać.
Chcesz się naprawdę rozwieść?
A i owszem.
Po 30 latach małżeństwa.
Bo krótką masz pamięć. Po 30 latach i 9 miesiącach, mój drogi.
Piękne były nasze pierwsze miesiące, prawda?
Piękne. Bardzo piękne.
Szkoda, że nie mieliśmy dzieci.
Daj rękę. Daj rękę. O, trochę wolniej bije. Ty masz jednak końskie zdrowie.
Mhm. Zrobię prawo jazdy. Ach.
Co chcesz przez to powiedzieć?
No to, że zrobię prawo jazdy.
A po co ci to?
Kupię samochód i będę jeździł. Dużo pięknych rzeczy jest do zobaczenia.
A wypadków to mało?
Ja jestem ostrożny.
A jak ktoś się zagapi, to i ostrożność nie pomoże.
W kawalerii dawałem sobie dobrze radę, a koń to istota żywa, trudniejsza do prowadzenia niż taka maszyna.
A kiedy to było?
No, Dawno.
Myślisz, że jak sobie coś zrobisz, to ja się będę tobą opiekować?
Jak coś się stanie, to nam razem, bo będziemy jeździć we dwójkę.
Ja mojego życia w totka nie wygrałam.
Nie doceniasz mnie jako szofera.
A dlaczego mam cię doceniać?
No bo już taka jesteś. Taka jesteś.
Jeździłeś kiedyś? Wiesz choć, gdzie się trąbi w aucie?
Mężczyzna rodzi się do prowadzenia wozu.
Po co ci samochód?
No, żeby jeździć.
Wstydziłabym się na stare lata wsiadać do takiego pudła.
Zawsze chciałem mieć auto.
No teraz już jest za późno.
<laughs> Wygrałem. Mam 500 000 i mogę robić to, co mi się podoba. Ty ze swoją połówką także.
O, to na pewno.
Duży, czarny wóz. Pojadę pod biuro.
Nie, nie, no tylko nie pod biuro, tylko nie pod biuro. Za dużo tam pracuję. Tych pań, co lubią podciągać pończochy na oczach panów.
Dzisiaj się nosi rajstopy.
Ja noszę pończochy. A sekundę, sekundę, mój drogi. A skąd żeś ty taki biegły w geografii damskiej, co? Skąd wiesz, co się nosi? A?
Z gazet, z radia, z telewizji.
A, zaglądało się, co?
Tak, duży, czarny samochód.
Kukało się, co?
Nikt mi nie może zabronić podjechać pod biuro.
Nigdzie nie pojedziesz.
To już się nie rozwodzisz?
Powiedziałam, że nigdzie nie pojedziesz. Pod biuro nie pojedziesz i koniec.
O przed kim mam się chwalić?
Nie będziesz się chwalił.
Wygrana ma sens wtedy, jak ktoś ci zazdrości. Niech wiedzą, że do starego pana M uśmiechnęło się szczęście. <laughs> Niech pozazdroszczą.
Jak się czujesz?
A dajże ty mi spokój, jak się czujesz. No znakomicie się czuję. No co ci jest? No dlaczego płaczesz?
Bo tak mówisz.
No słusznie mówię. Przepraszam, Marcysiu, wszystko będzie dobrze.
Przyjechali. Dobrze, że przyjechali. Bo ty Nie wygrałeś miliona?
Co chcesz przez to powiedzieć?
Nie dałam kuponu. Szkoda mi było wyrzucać pieniądze na totka.
<laughs> Mnie nie nabierzesz. A ten pasek kontrolny na kuponie to co? A?
Od kilku miesięcy odlepiałam ten pasek i nalepiałam na nowy kupon. Odlepiałam nad parą.
Nad co?
Nad parą. No, nad parą.
Ale co chcesz przez to powiedzieć? Co chcesz? Co ty chcesz przez to powiedzieć?